You're listening to Soundel Mixtape.
Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, no jesteśmy po halvingu i dzisiaj chciałbym nagrać taki dłuższy filmik i troszeczkę porozmawiać, czy Bitcoin odrodzi się jak Feniks z popiołu i czy już możemy odliczać dni do nowego ATH. Słuchajcie, wiele się mówi w internecie, pokazuje się różne rzeczy i wiecie, że u mnie na kanale nie ma lipy i ja tu nie zamierzam pieprzyć za przeproszeniem o jakichś głupotach i wymyślać teorii spiskowych, na których opiera się niby świat. Więc zaczynamy dzisiaj trochę nietypowo, bo chciałem porozmawiać na temat złota, do którego tak wiele osób się odnosi i o którym tak wiele osób mówi, że to inwestycja, która zabezpiecza nasz kapitał, że to najwspanialszy środek, który możemy zastosować. I słuchajcie, chciałbym Wam pokazać pewien wykres, czyli złoto na przestrzeni 20 lat. Jak sobie tutaj zerkniecie, możemy sobie zobaczyć, kiedy to złoto kosztowało i w jakim okresie. I chciałbym Wam pokazać na takim przykładzie. Zaraz tutaj dotknę i pokażę. Czekajcie, bo przejechałem tutaj 2014. No ale dobrze, niech to będzie 2000. O, mam powrót, dobra. Słuchajcie, tutaj jest taka opcja, że złoto w 2000... O, kawałek w bok muszę przejechać. Czekaj, bo to jest... Robię to na telefonie i chciałbym Wam pokazać najwyższy punkt. No, jeszcze mi się nie udało. Już. No mniej więcej chciałem Wam powiedzieć, że w 2000 chyba to było... O, mam, dobra. Mamy 25 lipiec 2012 roku, albo... Czekajcie, czekajcie. Przepraszam, że tak jeżdżę, ale jest po prostu mi niewygodnie, bo robię to na telefonie. Zobaczcie, 1837 dolarów kosztowało złoto i to było w przełomie tam 2011 roku, tak? Czyli gdybyśmy sobie uzmysłowili taką jedną rzecz, że to złoto w 2012, 2011, no mniej więcej tak byśmy to określili, kosztowało 1800 dolarów.
A dzisiaj mamy 2020 rok, czyli zaokrąglimy to do 7 lat. To jeżeli ktoś wszedł na takiej, można powiedzieć, bańce spekulacyjnej w 2012-2011 roku, tak? To do dzisiaj powiem wam, że jest na minusie, bo dzisiaj to złoto kosztuje 1700 dolarów. I to minęło, uśredniając z nich, minęło 8-7 lat, tak? Więc zobaczcie, że często ludzie, którzy mówią na YouTubie czy na różnych artykułach internetowych, nie pokazują do końca prawdy. Nie pokazują to, że pewne rzeczy mówi się wybiórczo i stosuje się pewne wartości tylko, które są odpowiednie do przekazania pewnych informacji. To nie jest tak do końca, że mamy złoty środek na wszystko i złoty środek na to, żeby stać się bogatym człowiekiem. Bo tak jak dobrze wiecie, każda inwestycja równa się jakiemuś ryzyku i nie ma tak naprawdę inwestycji, która daje pewny zarobek. No można powiedzieć, że są to jakieś tam inwestycje w banku, tak? Ale wszyscy mówią, że bank może upaść i też możemy to stracić, że mogą zmienić się stopy i tak dalej, i tak dalej. Więc każda inwestycja równa się z jakimś ryzykiem. I chciałbym właśnie dzisiaj odnieść się do tego halvingu, tak, który nastąpił, gdzie była napompowana ta cena, że wszyscy oczekiwali, że to będzie rosło powyżej 10 tysięcy znacznie, bo przecież była pewna chwila, że Bitcoin był powyżej 10 tysięcy. A więc zobaczcie, to nie jest tak, że można sobie zaplanować coś i to na pewno będzie w pewnym sensie zrealizowane w jakiś sposób, że przyniesie wymierny zysk. Pewnie, że gdybyśmy kupili to złoto, załóżmy w 2010 roku, tak, to ono kosztowało 932, dzisiaj 1700, no to w ciągu, mamy 2009, tutaj widzimy rok, tak, no to mamy w ciągu, załóżmy 11 lat, tak, zysk o 100%. No tak, zysk o 100%, tylko Bitcoin powstał w 2010 roku i kosztował $1, tak, a dzisiaj kosztuje 8800, tak? No to weźcie sobie porównanie takiej inwestycji. I ja mówię, no wkurwia mnie takie coś, że ludzie porównują jakieś zamierzchłe czasy do czasów dzisiejszych. No nie ma takiego czegoś, bo kiedyś nie było koronawirusa, były inne wirusy, nie wiem, inne choroby, inne pandemie i no Przepraszam, że tu zabrzmi to może wyniośle, no ale kurwa, po co jest takie porównania? Do czego one mają służyć? Ja tego nie rozumiem. No ma to rodzić jakąś psychozę w społeczeństwie, nie wiem, jakieś absurdalne wyobrażenie czegokolwiek. No nie wiem, ci ludzie nie potrafią oprzeć pewnych wizji swoich na jakiejś obecnej sytuacji, tylko muszą gdzieś wyciągać jakieś dziwne rzeczy. Jeżeli ktoś zainwestował kiedyś pieniądze z myślą, że będą one przynosiły zysk, no to było to, stało się, albo zarobił, albo stracił. Dlatego ja uważam, że trzeba budować swój portfel, dywersyfikować go i wchodzić w rynek. No i przejdźmy teraz do tych kryptowalut, bo chciałem pokazać to złoto, że zobaczcie, mówię, tak jak niektórzy ludzie weszli, to jeszcze nie zarobili tych pieniędzy, do dnia dzisiejszego nie odzyskali. Przejdźmy teraz do rynku kryptowalut. Słuchajcie, przeczytałem fajny artykuł odnośnie Bitcoina ostatnio, znaczy ostatnio dzisiaj, no i chciałbym się do niego odnieść. Pan tam wymienia kilka różnych rzeczy odnośnie, że cena Bitcoina niedługo, czyli w przeciągu załóżmy 2-3 lat, osiągnie nowe ATH. Wymienia tam, że Bitcoin stracił już o połowę, że chodzi mi o wydobycie, tak? Że rośnie cały czas zainteresowanie, hash rate, zwiększa się ilość portfeli w tym przedziale od 0,1 do 1 bitcoina, że ludzie coraz więcej zaczynają wierzyć, że to jest taka inwestycja, która pozwoli im zabezpieczyć pieniądze przed inflacją, że w takich krajach jak Wenezuela, czy Argentyna, czy w innych jeszcze te właśnie bitcoiny są kupowane dlatego, żeby gdzieś tam swój kapitał zabezpieczyć i wiele, wiele różnych rzeczy przedstawia. I to, że właśnie niedługo, czyli za 4 lata, nawet już mówi o tym, że za 4 lata wydobycie znowu zmniejszy się połowę i będzie o połowę mniej dostępne niż złoto Bitcoin. Wszystko jest fajnie, wszystko jest zajebiste, to co on tam pisze i można sobie przeczytać, można sobie pomyśleć, ale ja chciałem wam powiedzieć, nie wiem, czy zwróciliście jedną zasadniczą uwagę. Słuchajcie, dzisiaj market cap mamy w wysokości 239 bilionów, tak? I cena Bitcoina mamy teraz 8726. A przypominacie sobie wielką bańkę w 2017? Jaki był market cap? Był ponad 860 bilionów. Czyli słuchajcie, gdybyśmy spojrzeli na to z drugiej strony, gdyby dzisiaj, w dniu dzisiejszym, czy tam wczorajszym, czy przed halvingiem, czy no jakoś tak teraz na czasie, gdyby to ten market cap był na takim samym, załóżmy, poziomie, tak? Czyli to zainteresowanie, ten wkład finansowy był taki sam, to ta cena, gdybyśmy, bo to byłoby prawie 4 razy więcej, tak? No może nie 4, no 3 z hakiem. No to jeżeli byśmy wzięli 3 razy więcej tą cenę Bitcoina, tak? No bo czym większa ilość, ja tak to może to upraszczam, ale no czym większy ten market cap, to ta cena nam zaczyna wzrastać, czyli jak gdybyśmy mieli tu 3 razy więcej tych pieniędzy, no i, a cena by była większa, to dzisiaj w najwyższym punkcie ten przed halvingiem było 10 tysięcy, więc to była cena 30 tysięcy. Ja uważam, że wyznacznikiem, oprócz tego, że projekty kryptowalutowe mają swoje super plany, różne zespoły, różne systemy działania na różnej płaszczyźnie w świecie blockchainu i tak dalej, no to najważniejszym, jaki może być tutaj argumentem za tym, no to jest zainteresowanie danym projektem i jego wolumen. Chodzi mi wolumen o zainwestowane pieniądze przez inwestorów. Bo chciałbym Wam powiedzieć na takim prostym przykładzie Zdziśka z warsztatu samochodowego. Jeżeli Zdzisiek jest zajebistym gościem, który robi super fury, przerabia i przyjedzie do niego gościu, który mówi: panie Zdziśku, niech pan mi zrobi super furę, tak? No i Zdzisiek mówi: dobra, niech pan zostawi, panie Januszu, tutaj ten samochód, ja panu zrobię. I ten pan Janusz przychodzi za jakiś czas, patrzy, no odpierdolona fura taka, że łeb odpada, tak? I pyta się pana Zdziśka, ile to kosztuje. A pan Zdzisiek mówi: no dobra, niech pan da tysiaka. On mówi: tysiaka tylko? On mówi: no tak, no jest pan moim tam klientem, no zrobiłem panu, biorę tego tysiaka. I ten Janusz jedzie z tym samochodem na jakieś salony, pokazuje go, wszyscy go widzą, mówią: Boże, ale ty masz furę, gdzie ty to robiłeś? No u Zdziśka, ile dałeś? 1000 zł. Co? Tylko 1000 zł? Nie, to nie jest możliwe. I wszyscy jadą do Zdziśka robić samochody, no to Zdzisiek, widząc taki przyrost, taki klientów nowych, no to pomyślałby sobie, no dobra, ja mam określony czas, tak, do zrobienia jakiejś fury, więc no jeżeli pan chce zrobić, to ta cena nie będzie już 1000 zł, tylko będzie to 1500 zł. I tak jest z Bitcoinem, słuchajcie, uważam, że jeżeli ludzie zaczną coraz więcej adoptować tą kryptowalutę i będą chcieli w nią wchodzić, no to za jakiś czas, zmniejszając ilość wydobycia jej, ta cena będzie rosła. To jest logiczne. No chyba że nie będzie tych właśnie zainteresowanych, tak? Tych ludzi, którzy chcą mieć tą kryptowalutę, no to wtedy jak przykładając na warsztacie Zdziśka, nie przyjedzie nikt do niego, no i to upadnie. No to jest jedyny wyznacznik, to nie ma czegoś innego. No co możemy wyznaczyć jeszcze? No może ktoś powiedzieć, no przecież Bitcoina znamy 10 lat, no co tu nowego? No poprawiam jego skalowalność, poprawią różne jego podłańcuchy, nie wiem, różne inne rzeczy wprowadzą, no wprowadzili już Lightning Network i tak dalej, pracują różni ludzie nad różnymi ulepszeniami tego Bitcoina, tak? Ale jeżeli nie będzie tej grupy docelowej, która będzie chciała zainwestować w tego Bitcoina, czyli zabezpieczyć swoje pieniądze, mieć go w swoim portfelu, tak? No przecież wszyscy producenci, zauważcie, różnych systemów, czy iOS, czy Windows, czy Android, czy Linux, wszyscy wprowadzają aplikacje do przechowywania kryptowalut i to naprawdę idzie w takim bardzo dużym tempie do przodu. Jeszcze drugi przykład, przykład Ethereum, który wszyscy czekają na Ethereum 2.0, które zmienia w ogóle system jego. Będzie Proof of Stake, czyli będzie można stakować Ethereum. Też ma zmniejszyć się o połowę tego Ethereum na rynku, tak? Pojawianie się. Dlaczego? Do czego to ma prowadzić? Właśnie do tego, żeby te zasoby były wykorzystane w maksymalnym stopniu, czyli można powiedzieć, że ludzie, którzy wiedzą, że to będzie budowało nowy ekosystem, będą w to wchodzić. Ethereum naprawdę, na Ethereum opiera się większość smart kontraktów. Już się mówi, że są plany połączenia w pewien sposób pomiędzy gałęziami z Bitcoinem i z Librą. Więc zobaczcie, to się rozrasta, to wszystko naprawdę idzie do przodu. Ludzie, którzy tego nie rozumieją, którzy, nie wiem, chcą tylko chcieli zarobić na halvingu albo uważają, że na tym da się zarobić w krótkim czasie, no myślę, że troszeczkę mogą być rozczarowani tym, bo jeżeli ktoś ma swoje oszczędności i wie na przykład, że do banku musi położyć je na jeden rok, tak, bo taka jest po prostu zawarta umowa, że odsetki dostaje po roku, no to idzie, podpisuje tą umowę i rok czeka, bo jak zerwie tą umowę, no to nie dostaje tych odsetek. No pewnie, że są umowy, kiedy można wycofać pieniądze wcześniej, ale mówię o takich umowach już, kiedy godzimy się na przykład na wyższe oprocentowanie i one jest na rok, tak? I wtedy nie mamy jakichś obiekcji, nie wiem, jakichś pretensji, żeby wyjąć te pieniądze. Nie, cierpliwie czekamy. I trzeba tak podejść, myślę, do pewnych projektów kryptowalutowych, bo nie mówię, że do wszystkich, bo przecież na naszym kanale jest grupa sygnałowa na Discordzie, gdzie przeprowadzamy po prostu różne sygnały, dajemy, że można spekulacyjnie zagrać na pewnych projektach, że odbiją one, bo gdzieś są w dołku i tak dalej. Ale do pewnych projektów musimy podchodzić po prostu z pewną dozą takiego jakby zawarcia umowy, czyli zrobienia planu na jakiś okres. Nie ruszamy tego. Po prostu ewentualnie możemy tą uśredniać cenę, żeby to zrobić.
Miliarderzy niektórzy, to też są, jest wiele takich artykułów, ja nie będę tu przytaczał, porównywał, bo wiecie, że do tego, ale no są ludzie, którzy kupują tego bitcoina, którzy mają wielkie fundusze inwestycyjne, firmy, kupują, skupują to wszystko w różnym czasie, uśredniają tą cenę. Ludzie przecież mówią, że po prostu gdyby wchodzić w tego bitcoina przez ileś ostatnich lat, to i tak byśmy byli na plusie, a gdzie dopiero mamy tą główną adopcję, gdzie to ma wzrastać ta cena. Pewnie ktoś powie, że mogę pierdolić głupoty, bo już tam Zaorski czy inne tu indywidualności świata finansów powiedzieli, że bitcoin będzie kosztował 1000 dolarów. Okej, ja nie mówię, że nie, może i będzie kosztował. Tylko czy Zaorski wygrał, nie wiem, w Totolotka szóstkę? Zna numery wszystkie już? No, nie, jak jest taki mądry, niech skreśli, jutro nam pokaże, że przewidział 6 numerów w Totolotku. No nie da się tego przewidzieć. No niestety. Taka jest prawda i tak do tego trzeba podchodzić. No. Słuchajcie, jeżeli ktoś jest sceptycznie nastawiony do rynku kryptowalut, to po co w to wchodzi? No po co? Jeżeli mam takie zdanie, że to są shitcoiny, że to jest gówno warte, że to nie warto inwestować i piszę na jakichś tam różnych forach, na różnych jakichś tam mediach społecznościowych, no to po co? No produkuje się bezsensownie, no to traci tylko swoją energię. Bez sensu w ogóle dla mnie. Chciałbym wam powiedzieć, że halving dużo jak na razie to nie zmienił, jeżeli chodzi w przeciągu tych kilku dni. Ja myślę, że dopiero prawdziwy halving poznamy po jakimś tam pół roku, bo to pokaże, jak mocna jest cena bitcoina i jak duże będzie jeszcze jego zainteresowanie. Tak jak ja powiedziałem, no 238 bilionów, a przedtem 860. Jeżeli ja myślę, że jeżeli rzeczywiście ludzie zaczną wchodzić w świat kryptowalut i zaczną inwestować pieniądze i ten wolumen finansowy na market capie zacznie rosnąć, to zobaczycie, to obudzi następne duże wzrosty. No jeżeli ten wolumen będzie spadał, to znaczy, że no nie ma jakiegoś dużego zainteresowania. No. Pewnie, że pewne projekty mają jakiś potencjał ogromny. O tym cały czas mówimy na moim kanale i będę mówił, bo tak jak powiedziałem, ten mój kanał ma jakieś tam cele, ma jakieś projekty w zanadrzu. Zamierzam się rozwijać i prowadzić fajną tutaj dyskusję. Buduję grupę na Discordzie.
Na różnych innych mediach społecznościowych. Zapraszam wszystkich. Dziękuję za każdym razem Wam, bo to Wy tworzycie przecież ten kanał, nie ja, bo tak jak ten Zdzisiek w tym warsztacie samochodowym, no co on sam Boże może zrobić? No nic. No może sobie najwyżej wziąć i kupić gdzieś na szrocie jakiś samochód i szykować i go wystawić do sprzedaży i liczyć na łut szczęścia. No tak samo ja, no bez widzów nie ma kanału. No niestety nie da się czegoś budować inaczej. No tak samo bez świat kryptowalut, bez inwestorów nie istnieje. No tak jest wszystko. Rządzi to wszystko podaż. I dobrze wiecie, że jeżeli ma się fajny produkt, no to się go sprzedaje. No. To nie trzeba super, hiper reklamy i nie wiem, jakichś artykułów na ten temat, bo jak masz super rzecz i ktoś ją kupi i wie, że jest dobra, to polecenia, to jest tak, jak idziesz do jakiegoś zakładu, ktoś ci wykonuje dobrze usługę, czy tam wynajmujesz kogoś do remontu i ktoś przychodzi i robi ci super w dobrych pieniądzach, to polecasz, ten poleca następny, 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 następny i gościu po prostu nie ma czasu, ma tyle roboty. No, to tak samo jest z światem kryptowalut. No, uważam, że z czasem to będzie wzrastało. No, tak naprawdę, no to mówię, ten Bitcoin jest 10 lat, a niektóre kryptowaluty przecież wiecie, że upadły, projekty kryptowalutowe, pamiętamy to te wszystkie projekty, które wystarczy, że miały nazwę jakąś z dupy po prostu ekipę i zbierały gruby hajs, później, nie wiem, uciekał główny deweloper i było po projekcie, tak? I kasa znikała i żadnej odpowiedzialności, nic, no. Chciałbym też powiedzieć jeszcze troszeczkę o pewnych rzeczach, które były, a już się nie odbędą. No tak samo są masternody, tak samo był Dash, pamiętamy przecież, jaka to była ogromna społeczność, jak ten projekt miał zrewolucjonizować świat kryptowalut. Dzisiaj jest nadal masternode, cena spadła gwałtownie. Jakbyśmy zobaczyli, na którym miejscu mamy Dasha, no jedźmy dalej. Patrzmy, Litecoin, Binance, EOS, Tezos, Cardano, Chainlink. Gdzie jest Dash? Patrzmy. Kiedyś był na trzecim miejscu. Jeszcze go nie ma. Jeszcze nie. Nie, coś tu mi się nie podoba. Zaraz wpiszmy sobie.
No proszę bardzo. No, 22 miejsce. I zobaczcie, największa cena jego 1233 dolary, a dzisiaj cena, zobaczmy, ile dzisiaj jest cena, 15 dolarów. Tak? Dobrze? Nie, przepraszam. Zobaczmy cenę jeden dzień dzisiaj. 70 dolarów dzisiaj. No tak, trzeba o tym mówić. No niestety w kryptowalutach, tak jak dobrze wiecie, były etapy, w którym był ogromny hype na pewne rzeczy i pewne rzeczy się bardzo zmieniły. Pojawiły się ogromne, wielkie po prostu firmy Google, IBM, BMW, no najróżniejsze firmy, Google, Facebook, no jest tych no, banki najróżniejsze już wchodzą w to wszystko, firmy nieruchomościowe i tak dalej. I zobaczcie, to się wszystko zmieniło w ciągu 3 lat. Powstały takie platformy, takie projekty, które to, co było kiedyś, to są po prostu tyci do nich, no. No tyci. Także jeżeli chcecie inwestować w świat kryptowalut, no to trzeba sobie zadać pytanie. Ja już od dawna to powtarzam. Albo jesteście spekulantami i po prostu liczycie tylko i wyłącznie na szybki zysk, no to zostaje grupa sygnałowa i wchodzenie w te nasze sygnały i tam, jak to mówi jeden z bohaterów, czepanie kasy. Albo jesteśmy hodlerami niestety i budujemy nasz długoterminowy portfel, uśredniając cenę pewnych walorów i licząc na to, że kiedyś one osiągną wymierny zysk. No i trzeba od razu sobie powiedzieć, że trzeba liczyć się z tym, że jeżeli rzeczywiście to wszystko kiedyś pierdyknie, bo tego nikt nie jest w stanie przewidzieć, a może tak być, no bo może jakiś projekt się cyk-myk zamknąć i go nie będzie, czy może Bitcoin spaść do zera i go też nie będzie, no to musimy się liczyć, że te nasze pieniądze, które tam włożyliśmy, no nigdy nie odzyskamy, bo tak się liczy po prostu inwestycje. Liczy się, ile można na tym stracić, a nie ile można zyskać, bo zysk jest wymiernym zawsze na plus, a strata no, jest po prostu nie do odzyskania już nigdy. Tak wygląda po prostu sytuacja na dzień dzisiejszy. Ja uważam, że Jesienie kryptowalutowe zawsze są piękne i początki nowego roku. I wszyscy już mówią nie o halvingu 2020, tylko mówią o roku 2021, że to obudzi rynek kryptowalut. No tak, na pewno. Bo słuchajcie, jeżeli ten bitcoin będzie już o połowę mniej dostępny na rynku i to będzie trwało co najmniej przez pół roku, no to wątpię, żeby ktoś chciał teraz wyprzedawać tego bitcoina po tej cenie niższej niż perspektywa tego, że chętni będą chcieli to nabywać i będzie można to za jakiś czas sprzedać drożej. No chyba tylko wariat i idiota by tak robił. Tak ja uważam. Co jeszcze na temat rynku? Słuchajcie, to nie jest tak, że zawsze się przecież zarabia, ale zobaczcie, są projekty, tak jak jest to Cardano i zobaczcie, dzisiaj idzie do przodu, chociaż Bitcoin odpada. Powtarzam i będę powtarzał. Każdy indywidualnie z nas podejmuje decyzję. To nie ma co słuchać jakichś wizji czy jakichś przepowiedni. Ja powiedziałem, ja na moim kanale rysuję pewien szkic, pewną drogę, którą możecie po prostu podążać. Ale każdy ma swój mózg i olej w nim, żeby przemyślał to na 10 tysięcy razy. Czy jest sens, żebym wchodził w kryptowaluty? Czy stać mi na to, żebym wchodził w kryptowaluty? I czy będę zadowolony, jak wejdę w kryptowaluty? I tylko wtedy można podjąć decyzję. My po prostu budując kanał na Discordzie, staramy się zbudować społeczność, która doradza, która wskazuje błędy, w której można sobie się o coś zapytać, jak się czegoś nie wie, czy chciałoby się czegoś dowiedzieć, no to my po prostu rozmawiamy na ten temat. Kanał YouTube pokazuje po prostu drogę jakąś. Moje tylko indywidualne zdanie. To nie, ja nie doradzam tu nikomu, żeby ktoś wchodził, czy żeby ktoś kupował jakieś projekty, bo piszą do mnie tu jacyś tam ambasadorzy, żebym ja sprzedawał komuś projekt. Ludzie, przecież to, co wy myślicie, że oni zajmują się takim rekinem biznesu? No nie, no. Po prostu ja mówię tu to, co ja sądzę, jak ja to widzę. Mam tych kryptowalut, straciłem na samym początku taką kasę, że po prostu mała głowa. W pewnym momencie mówiłem, kurwa, co to za gówno, Boże, po co ja się tu załadowałem, straciłem tego, ale byłem wtedy nieświadomy, weszłem na nieświadomce w 2007 roku na samej górce, no i tego efekty później były, no niestety, no. Hype napędził u mnie manię stania się bogatym, mówię, Boże, jak to rośnie, to ja włożę tutaj, za chwilę będę miał 2 razy tyle i tak dalej. No i nie. Dzisiaj pewne rozumiem rzeczy i chciałbym się nimi podzielić i pokazać, jak to wygląda.
Czekajmy spokojnie, budujmy nasz kanał. Dziękuję wszystkim za to, że są, że oglądają, że mają chęć tu odwiedzić mnie, że subskrybują, że dadzą dzwoneczka, że wiedzą, kiedy się pojawia nowy film. Budujemy cały czas nasz portfel, będę to pokazywał. Jest jeszcze masa czasu do tego, żeby wejść w kryptowaluty. Będzie masa okazji. Nie ma dnia, w którym można tego żałować, dlatego że wszyscy wiemy i wszyscy cały czas mówią, że Bitcoin będzie rósł, czyli czy my wejdziemy dzisiaj za 8700, czy jutro, czy pojutrze za 10 tysięcy, jak ten Bitcoin ma kosztować 50 tysięcy, to każdy z nas skorzysta. Może jeden trochę więcej, może jeden trochę mniej, ale każdy skorzysta. Więc przed nami naprawdę długi cykl jeszcze inwestowania. Będziemy rozmawiać tutaj na tym kanale o wielu projektach, o wielu rzeczach. Zapraszam serdecznie wszystkich. Uważam, że to, co dobre, dopiero przed nami. Dziękuję z tej strony Rekin Biznesu. Szacun dla Was wszystkich. Do zobaczenia w następnym filmiku.